Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został BetCris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w BetCris. I lecimy dalej z kalendarzem adwentowym w Betcrisie. Dzisiaj mamy taki bezpieczny kupon za pięćdziesiąt złotych mobile. O co w nim chodzi? Macie tutaj wszystko opisane. Wystarczy wpłacić pięćdziesiąt złotych i przez aplikację i przez mobilną stronę właśnie postawić te pięćdziesiąt złotych. Wszystkie trzy zdarzenia no minimum jeden trzydzieści na kuponie. I jeżeli kupon nie wejdzie, macie po prostu FREEBET dwudziestu pięciu złotych. Bardzo fajnie, warto skorzystać. Właśnie jeżeli ktoś i tak coś zagra, no to wiadomo, warto sobie po prostu postawić. No i co? Tyle na dzisiaj z kalendarza adwentowego z Betcrisie i lecimy do naszej progresji. No, witam na kanale Ograć Bukmachera. Lecimy z tą progresją. Najpierw opowiem, co było ostatnio. W niedzielę niestety taśma nie weszła. Real postanowił zremisować zero zero, bodajże tam było blisko trzydzieści strzałów, ale zero zero z Cadiz, a Chelsea też postanowiła zremisować i też zero zero z Wolverhampton. No, takie słabe mecze wybrałem akurat <laughs> na zero zero dwa. A w progresji, no niestety jedno spotkanie nam nie weszło. Bayern Monachium wygrał do zera z, Le z, Le z Leverkusen, no tak to było, z Wolfsburgiem, przepraszam. No a Wisła Kraków zrobiła to sami, strzelili te trzy bramki, było trzy zero, także no jedno weszło, drugie nie, no ale cóż, kupon niestety nie wszedł. Gramy progresję numer trzy, próg czwarty. Jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi, będzie więcej bonusów, promocji. Mam nadzieję, że tak się stanie. I co dzisiaj wybrałem? Dwa spotkania trochę niszowe, jedno z serii B i tak właśnie z serii B pierwsze spotkanie Lecce Vicenza Virtus i ja tu typuję, że właśnie druga drużyna Vicenza strzeli tutaj bramki, bramkę. Dlaczego? No Lecce grało cztery dni temu w pucharze, oczywiście wygrało, ok, ale będą na pewno mega zmęczeni, a Vicenza odpoczyła, odpoczywała aż osiem dni i myślę, że powalczą i jedną bramkę tutaj strzelą. Lecce ostatnio w lidze też przegrali. Myślę, że mają jakąś zniżkę formy, pewnie właśnie ustawili się na puchar, że trochę powalczą z tymi lepszymi zespołami, a w lidze będzie troszkę, wiadomo, drużyny z serii B nie, nie, nie mają takich składów, żeby grać co trzy dni i myślę właśnie, że tutaj Vicenza wykorzysta to i jakiś remis wywalczą, jakiś bramkowy, a może nawet wygrają jakieś jeden zero.
W serii B to jest tak, że nawet ostatnie drużyny potrafią wygrywać z najlepszymi, także właśnie tak czuję, ale Lecce nie jest jakąś najlepszą drużyną, bo bodajże piąta czy szósta jest w serii B. Następne spotkanie też y, niszowe, trzecia liga y, y, w Niemczech, y, Würzburg Kickers zagra z y, T S V Monachium, no i Würzburg Kickers jest ostatnią drużyną y, raczej skazaną na spadek, co sezon ledwo tam się utrzymują i myślę, że właśnie T S V Monachium, jedna z lepszych drużyn właśnie w tej drugiej, w trzeciej Bundeslidze, czyli trzecia liga, no to jest akurat w Niemczech, strzeli po prostu dwie bramki, fajny kurs, jeden osiemdziesiąt sześć, myślę, że to ma rację bytu. No, T S V Monachium powinien się wzbijać w tabeli, jest obecnie bodajże na ósmym miejscu, ale to jest jedna z lepszych ekip i myślę, że sobie powalczą nawet o te baraże, bodajże czwarte miejsce już daje baraże, także jest szansa na to i myślę, że właśnie z najgorszą drużyną T S V musi to wygrać, mimo że to jest wyjazd. Myślę, że to wejdzie i za sześćdziesiąt złotych mam do wygrania sto sześćdziesiąt trzy, czyli stówka zysku by była, no tak ogólnie w progresji byłby dwadzieścia parę złotych, ale zobaczymy, jak to będzie. Życzę Wam jeszcze raz powodzenia, zieloności, miłych przygotowań do świąt i elo, widzimy się jutro.